Witajcie, e, chciałbym dzisiaj porozmawiać, opowiedzieć troszeczkę więcej o naszym nowym projekcie, nad którym pracujemy wspólnie z C D Projekt Red, czyli Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, gra planszowa. E, Jak może już widzieliście, uruchomiliśmy zwiastun, taki teaser, e, gry,
Night City is the city of dreams, but dreams can be broken.
e, więc jak ktoś go przegapił, warto. E, Jest też strona na GameFound, a już aktywna, mamy link w opisie, możecie tam zajrzeć. I jeszcze zanim przejdę do tego projektu, to kilka ogłoszeń w sprawie naszego poprzedniego projektu, czyli gry Wiedźmin Stary Świat, bo warto wspomnieć, jak już, e, omawiamy sprawy go-onboardowe, że Wiedźmin ostatnio został wyróżniony zarówno przez, e, e, głos społeczności, jak i ekspertów. Em, Za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w, w planszy Oscarach zdobyliśmy nagrodę Złoty Planszy Oscar i Złote Kości Publiczności, więc dwie bardzo ważne nagrody. Bardzo dziękuję za to wyróżnienie. I mówię to oczywiście w moim imieniu i w imieniu całego rosnącego, dużego zespołu Go On Board. E, ale jeśli chodzi o nagrody spo-, publiczności, społeczności, to jeszcze jest przed nami ogłoszenie na pewno wyników planszowego Grand Prix, które nadchodzi, może jak to oglądacie już jest, więc tak czy siak dziękujemy za głosy, dziękujemy za takie mocne przyjęcie Wiedźmina. Jesteśmy podekscytowani też tym, jak przyjmiecie kolejnego Wiedźmina, czyli Ścieżkę Przeznaczenia. I to wszystko stawia nam wysoką poprzeczkę, jeśli chodzi o Cyberpunka. Czujemy tu presję po raz kolejny, e, ale taką pozytywną presję. Jesteśmy oczywiście też, e, warto powiedzieć, wspominając o Wiedźminie, świadomi tego, tak, że, że Stary Świat, e, ym, hmm, nie, nie przypadł wszystkim do gustu, albo są tam rzeczy, które widzimy do poprawy, oczywiście, e, i chcemy się uczyć. E, tak samo w przypadku Cyberpunka, jak i poprzednich projektów, warto też to podkreślić, że nie oczekujemy w ogóle, że ktoś nam zaufa w ciemno, e, więc, em, liczymy, że będziecie obserwowali, będziecie, e, słuchali, będziecie zadawali pytania, będziecie oglądali, co pokazujemy, bo chcemy jak zwykle jak najlepiej pokazać Wam projekt, żebyście Wy wiedzieli, czy to jest gra dla Was. E, ja w tej, w tym momencie mogę, y, powiedzieć, wydaje mi się, e, bardzo mocno, albo może mam bardzo mocne przekonanie, <laughs> że zarówno fani Cyberpunka, jak i fani gier, e, planszówek, e, przygodowych, gier akcji, e, kooperacyjnych gier będą tu zadowoleni. Więc warto śledzić projekt, e, a ja troszeczkę więcej właśnie może opowiem o tym, co my tu w ogóle dzisiaj mamy, e, czym jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem gra planszowa. I ostatnia rzecz, em, jest gift, prezent dla wszystkich, którzy będą obserwować, e, kampanię, czyli figurka V ekskluzywna, alternatywna do podstawowej z mantisami. Em, oprócz tego dwie specjalne karty, więc, e, taka alternatywna wersja, e, głównego bohatera, czyli V. Sprawdźcie, e, coś bardzo fajnego.
No więc Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem to przygodowa gra akcji, e, gra kooperacyjna, e, gra, e, e, dużego kalibru. Tu łączysz, e, siły jako grupa, e, Edge Runnerów, czyli V, Jackie, Panam, Judy, też później kolejne postacie się pojawią. E, I jest to gra, która przenosi Cię do, do Night City, czy Was do Night City, gdzie będziecie eksplorować różne miejsca, będziecie spotykać właśnie różne postacie, e, może fikserów, będziecie podejmowali jakieś mniejsze poboczne zadania, questy, podejmowali jakieś decyzje. I ostatecznie będziecie wrzucani w misję, e, wysokiego tempa, wysokiego ryzyka, wysokiej akcji, gdzie właśnie, em, no, musimy się jako drużyna wykazać. E, I tak naprawdę właśnie wydaje się nam, że mamy tutaj bardzo fajne powiąz-, połączenie tych dwóch rzeczy. Mamy eksplorację, mamy przygodę, e, mamy przy-, e, mamy właśnie świat, e, cyberpunka, mamy Night City i mamy akcję, e, mamy strzelaninę, mamy różne postacie. E, No i tak jak wspomniałem, jest to duża gra. E, Jeżeli, e, kojarzycie, e, Wiedźmina Stary Świat, czyli grę, którą w zeszłym roku dostarczyliśmy, no to myślę, że ona już w swojej wersji podstawowej, a ze wszystkimi dodatkowymi rzeczami jest grą, którą można nazwać dużą, to tu wydaje się, że będzie tego, e, zawartości, e, gry, zabawy, komponentów jeszcze więcej. I co ważne, to w tej grze będziemy dawali Wam dwie opcje. Możecie po prostu otworzyć ją i wskoczyć w pojedynczą, ekscytującą misję lub przeżyć kampanię, e, kampanię fabularną, kampanię drużynową, kampanię, która pokaże pewną alternatywną wersję wydarzeń tych, e, do tych, które znacie z gry wideo. I jeszcze pozostając w tych takich wstępnych, można powiedzieć, założeniach, to jak wspomniałem, jest to gra kooperacyjna i ja mówię o tym chyba dosyć często, więc powtórzę też tu. Bardzo lubię, jeżeli gra kooperacyjna, e, daje tobie poczucie sprawczości. Każdemu graczowi przy stole poczucie tego, że, e, jest on, e, kluczową częścią zespołu, ma głos, działa sam za siebie. I wydaje mi się, że właśnie to tutaj osiągnęliśmy. Będziecie zresztą widzieli w jakiś sposób, e, gdy będziemy odkrywali kolejne karty, ale mamy tutaj, e, grę, w której jest kooperacja, jest rozmowa, jest planowanie, jest dzielenie się zadaniami, jest ustalanie, co robimy, są wspólne decyzje dotyczące właśnie tego poznawania miasta i wspólne decyzje już w akcji, ale gdy przychodzi to do czego, napięcie rośnie, tempo rośnie, każdy musi decydować za siebie i każdy przy stole czuje, że rzeczywiście, e, działa. I testowaliśmy tą grę nie tylko z, mm, fanami gier kooperacyjnych, ale mamy nawet w naszym zespole, e, no i wśród naszych grup testerów osoby, które bardzo lubią te gry rywalizacyjne, kompetytywne, em, tak zdecydowanie. I obie grupy miały naprawdę tutaj, mm, e, bardzo dużo zabawy z tą grą, bardzo, e, bardzo została dobrze odebrana. Dlaczego? No właśnie dlatego, że, em, nie mam, nie tylko współpraca, ale jest bardzo dużo gry za siebie, swoich decyzji, e, wykorzystywania swoich umiejętności, czy rozwój indywidualny postaci, e, nawet na przestrzeni jednej gry. I bardzo dużo momentów, kiedy ktoś podczas gry mówi, patrzcie, co ja właśnie zrobiłem, prawda? Udało mi się przebiec tu, podnieść to, ukryć się, strzelić, więc no naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo.
E, Jak już mówię o zespole, to warto wspomnieć o tym, że mamy w naszym zespole bardzo dużo osób, które są fanami Cyberpunka, bo właśnie chcemy, żeby ten tytuł gry, Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, gra planszowa, rzeczywiście oddawał, co my tu mamy. Mamy tutaj produkt, który przenosi ten świat, grę wideo, to co znacie, to co lubicie, to co widzieliście z tego świata na grę planszową. Mamy w zespole fanów gry wideo, którzy grają w tą grę już po raz kolejny. Czasami nawet u nas ludzie jakieś sesje R P G cyberpunkowego grają, czytają, czytamy komiksy, książki, anime i tak dalej, i tak dalej. I chcemy jak najbardziej to doświadczenie tego świata przenieść na grę planszową, oczywiście dając coś nowego, bo, bo to jednak jest coś nowego. I tu kluczowy będzie także wasz głos. Tak samo jak w poprzednich naszych projektach staraliśmy się tam, gdzie tylko możemy wysłuchiwać waszych głosów, waszych pomysłów, dowiedzieć się trochę, co lubicie najbardziej w grach kooperacyjnych, co lubicie najbardziej w grach przygodowych akcji, tak? Co najbardziej lubicie w tego typu planszówkach i co najbardziej lubicie w tym świecie. Więc e, nie będziemy pewnie od razu odpowiadali, to zrobimy, tego nie zrobimy, ale naprawdę e, zaufajcie, uwierzcie, że e, jak piszecie, szukamy wszystkich miejsc, gdzie się wypowiadacie, zgłaszacie pomysły, zgłaszacie uwagi i nawet jak nie od razu dostajecie odpowiedź, to e, staramy się brać to wszystko pod uwagę. Daliśmy sobie tutaj tyle czasu, żeby naprawdę dobrze wysłuchać waszego głosu, e, żebyśmy razem stworzyli e, naprawdę coś dużego. Ja jestem podekscytowany tą grą. Pracujemy nad nią w dużym zespole już naprawdę długo, we bliskiej współpracy z, z twórcami gry wideo i to jest ekscytująca podróż już teraz i do tej podróży zapraszamy i Was. W najbliższym czasie będzie więcej informacji, linki wszystkie w opisie. Ja na dzisiaj już się żegnam. Trzymajcie się, hej!